Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Drzewko, a to kolejny, a to pierwszy odcinek z serii Let's Play Minecraft Zagrajmy na modach. Przepraszam was za to, że już mam trochę rozbudowany świat, ale niestety pierwsze dwa odcinki, mam złą wiadomość, się nie nagrały. No i tutaj już trochę mam tam rozpoczęte, już tutaj mam swoje itemki takie tam, takie, takie bzdety różne. No dobra. Jak widzicie, mam e, trzydzieści trzy mody. Więcej modów nie będzie wgrywane, bo to jest Pingwin Punk dwa. Sorry, ale nie mogę przesłać, e, bo nie wiesz, ja gram na Minecraft Basicu. No i tak, pierwszy błąd to jest to, że tutaj są jakieś czerwone linie. W drugim, w drugim odcinku już tego nie będzie. Chociaż już to by, powinien być czwarty, ale spoko. No jeszcze was za to raz przepraszam. No to może tak. Trochę tutaj już zrobiłem, rozrobiłem takich tam rzeczy, zrobiłem pyk, pięknych. Teraz tak. Co chciałem? Odcinki teraz będą może dwa razy dłuższe. Z tego powodu, że, że nie wiem. No, że mam teraz program do łączenia filmików. O, tak powiem. <clears throat> Kurde, ja jestem przyzwyczajony do serwerów. I kolejna, i kolejne przeprosiny są takie, że przepraszam was za to, że długo, długo, długo nie było odcinków. Ani jednego. To jest właśnie największe przeprosiny, o ile przyjmiecie. Nie. Ale jeżeli chcecie więcej odcinków, zapraszam do subskrybowania, komentowania, to bardzo ten wspomaga, daje siłę, tak jakby. Teraz tak. Jest łóżko piękne nasze. Kurde, dzwonią do mnie. Ej, nie, ja nagrywam. Czekajcie, zrobię na Skype'ie. Nie przeszkadzać. I w ogóle zapraszam na Facebooka Drzewko Play Games. To możecie lajkować piękne moje filmiki.
Dobra, teraz możecie mnie słabo słychać, ponieważ znowu mikro mi się rozdupcyło, że tak powiem. No przepraszam was za to. No to tak, może w tym odcinku porobimy sobie coś ciekawego. W tym odcinku sobie może gdzieś pójdę. Węgiel. O, długo nie miałem węgla w ręce. E, niestety chyba z pięć razy dedłem i to mnie najbardziej wkurzyło i straciłem cały mój węgiel. Ponieważ ktoś mi go zabrał. Albo zniknął, nie wiem. Albo chociaż tego nie wziąłem. No to długo już w ręce nie miałem ee, węgla. No dobra. Ale lagi mam. Nie, teraz, teraz mam takie klatki tylko. Czanki się pewnie do doładują. czternaście, piętnaście czanków, dziewięć czanków, dziesięć, no i tak dalej. No dobra. Gdzie są większe F P S? Tam są słabe. Tam są takie średnie. Tam są takie też średnie. Te trzy strony. No to idziemy przed siebie. Ha, zaznaczymy tam punkt. Mój dom. Chociaż to jest trochę tam daleko. No dobra. Pójdziemy w poszukiwania trochę, tak może powiem. Kurczę, wzięliśmy... A dobra. Tak, tak tam wrócimy. Bo to będą takie krótkie łowy. Może odnajdziemy jakąś jaskinię albo coś. To się za... O, proszę. O, proszę. Mniam. Lodziak. Teraz filmy myślę, że będą się dwa razy częściej yy, pojawiać na YouTube. Jeszcze raz bardzo przepraszam za to, yy, że no, że yy, nie nagrałem tych dwóch odcinków. Ojs. Tak tylko. Ja nagrywam! Nagrywam! No i lol. Zara. Yy, dobra. Kopiemy. Kopiemy. Kurde, prawie spadłem. Kamień. Dobrze.
Dobra, dobra, dobra. Myślę, że przy tym nagrywaniu nie będzie żadnych wypadków. Łop. Było, myślałam, że już pierwszy wypadek. Skraszowanie Minecrafta. Um, brać węgiel. No dobra, brać węgiel. Na wszelki wypadek tylko, bo jest węgla trochę więcej. E, teraz tak. E, poczekajcie, sobie przybliżę tylko siedzenie. No i zaraz wracam. Sekundę. Dobrze. Wróciłem. No dobra. Teraz tak, robię krótkie cięcie i się widzimy za chwilę. Ups. Czekajcie. Nie, dobra, niech się nagrywa to wszystko ładnie. Zapomnia... Yy, teraz tak. Pierwsze pytanie do widzów. Yy, jak na Frapsie się zatrzymywało filmik? Ale nie tak, że się yy, zatrzymywało i wyłączało. No, robiło się pauzę, bo już zapomniałem. Długo nie nagrywałem, zapomniałem. No dobra. No to ten może filmik będzie taki krótszy trochę. No to zaraz się z wami pożegnam. Tak szybko pobiegnę tam do domku. Szybko, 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 szybko. I, po, I doradźcie mi, jakim programem będę nagrywać. Wtedy będą się dwa razy częściej pojawiać filmy i tak. Żegna się z wami Drzewko dwa sześć zero pięć. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Łapu, łapkujcie. No to cześć. Bye bye.